Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na kanale Analiza Polityczna. Mamy dzisiaj gościa, sędziego, sędzia Łukasz Zawadzki, sędzia Sądu Okręgowego w Opolu, Stowarzyszenie Prawnicy dla Polski. Dzień dobry, panie sędzio.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dziękuję za zaproszenie.
Ale mamy powód, żeby pana sędziego zaprosić. Powód bardzo ważny, bo pojawiła się taka informacja, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny, choć tutaj chodzi bardziej o tę pierwszą funkcję Waldemara Żurka, czyli ministra sprawiedliwości, odwołał 25 prezesów i wiceprezesów sądów, pomimo tego, że regionalne kolegia sędziowskie wyraziły negatywną opinię na temat tej pierwszej próby odwołania przez sędziego Żurka 46 bodajże prezesów i wiceprezesów sądów. Co się dzieje, panie sędzio? Czy minister sprawiedliwości może sobie po prostu odwołać tych prezesów i wiceprezesów pomimo tej negatywnej opinii kolegiów sędziowskich?
Trochę zaczepnie i prowokacyjnie. Nic się nie dzieje nowego. Odkąd władzę polityczną w Polsce objęła obecna większość parlamentarna i wcześniej działo się to rękami ministra Adama Bodnara, tak obecnie dzieje się dokładnie to samo rękami ministra Żurka, nihil novi sub sole. Dokładnie to samo realizował minister Adam Bodnar, choć w bardziej wyrafinowany sposób. Trzeba przyznać, że tak manipulował składami kolegiów w sądach okręgowych, aby uzyskiwać pożądane, pozytywne dla siebie decyzje tych kolegiów. Natomiast pan minister Żurek zdecydował, że w ogóle nie będzie przejmować się tym, co powiedzą, jaką opinię wyrażą kolegia, czyli te organy samorządu sędziowskiego w poszczególnych sądach okręgowych i zdecydował ich całkowicie, zdecydował o ich całkowitym pominięciu, bez konsultacji z Krajową Radą Sądownictwa podjął decyzję o odwołaniu. Ja przypomnę, że prezes sądu rejonowego czy okręgowego oczywiście może być w wypadkach wskazanych w ustawie Prawo o ustroju sądów powszechnych odwołany przez ministra sprawiedliwości, ale rzeczywiście taka wypowiedź kolegium powinna być dla ministra pozytywna. Jeżeli jest negatywna, no to wtedy ustawa nakazuje, aby zwrócił się do Krajowej Rady Sądownictwa. Jeżeli i Krajowa Rada Sądownictwa stwierdzi, że no nie wyraża aprobaty dla proponowanego rozwiązania przez ministra sprawiedliwości, to decyzja Krajowej Rady Sądownictwa jest dla ministra wiążąca. No ale pan minister jest na ścieżce wojennej z prezesami sądów powołanych jeszcze za czasów ministra Ziobry, jest na ścieżce wojennej z Krajową Radą Sądownictwa, no więc uruchomił tak zwany plan B, którym się często chwali i łopatologicznie po prostu odwołał prezesów wybranych przez siebie sądów powszechnych w Polsce. No tylko to nie jest oczywiście bez konsekwencji, bo to nie tylko chodzi o to, że ci prezesi zostali pozbawieni swoich stanowisk.
Ale nie.
Prezes sądu rejonowego czy okręgowego to osoba, która ma istotny wpływ na funkcjonowanie państwa. Ja jako wiceprezes Sądu Rejonowego w Opolu jeszcze nie tak dawno na przykład odbierałem ślubowania od asesorów komorniczych, czyli uruchamiałem kancelarię komorniczą na przykład. Prezesi sądów mają istotne znaczenie przy procesie nominacyjnym notariuszy, podejmują setki czynności w zakresie prawa pracy. A więc jeżeli już na tym etapie mamy do czynienia z nielegalnym odwołaniem prezesów, to z pewnością za chwilę będziemy mieli do czynienia z obsadzeniem tych stanowisk przez wybrańców pana ministra Żurka, no ale będziemy mieli do czynienia oczywiście z wadą legislacyjną, to jest jasne.
No właśnie, panie sędzio, czy ci sędziowie, których właśnie ta 25, prezesi i wiceprezesi, czy oni zrezygnują ze swoich stanowisk, jeśli odejdą, skoro nie było tutaj tej opinii KRS, czy w ich miejsce przyjdzie nowo powołany prezes sądu mianowany przez ministra Żurka, no zapuka do gabinetu, powie, ale to jest teraz mój gabinet i to będzie teraz taki spór, jak obserwowaliśmy w prokuraturze krajowej, że był pan prokurator krajowy Dariusz Barski, w jego miejsce przyszedł pan Dariusz Korneluk i mamy dwóch prokuratorów krajowych?
Panie redaktorze, szanowni państwo, no z tymi kazusami mieliśmy do czynienia już w styczniu 2000 i później 2024 roku. No ci prezesi oczywiście podporządkowywali się tym decyzjom w tym sensie, no, że nie stawiali czynnego oporu, bo co tu dużo mówić, no niestety, ja mówię to oczywiście z bólem, ale ta władza polityczna nie cofa się przed użyciem brutalnej przemocy fizycznej i to nie tylko kwestia przejęcia telewizji polskiej czy w ogóle mediów publicznych wbrew przepisom ustawy i przy rozwiązaniach siłowych, ale przecież 14 miesięcy temu ta władza weszła z brygadą policyjną do siedziby konstytucyjnego organu, czyli Krajowej Rady Sądownictwa, brutalnie rozpruła szafy, bo tę szafę akurat widziałem w Krajowej Radzie Sądownictwa przy użyciu ślusarza i wydobyła akta.
Tak było.
Czyje, panie redaktorze? Sędziego Waldemara Żurka dyscyplinarne i umorzono wówczas rękami rzecznika ad hoc, takiego specjalnego rzecznika dyscyplinarnego powołanego przez ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, sprawę dyscyplinarną pana sędziego Żurka, dziś ministra sprawiedliwości.
Jakie są nastroje w sądach? No bo widzieliśmy, obserwowaliśmy, że po tym pierwszym takim oświadczeniu ministra Żurka z pierwszych dni jego kadencji, nawet z pierwszych godzin jego kadencji, jego urzędowania, że on odwołuje wszystkich prezesów i wiceprezesów sądów. W wielu miejscach, na przykład we Wrocławiu, w Gdańsku, w Zamościu, tam kolegia sędziowskie stanęły właśnie po stronie odwoływanych prezesów, wiceprezesów. Ciekawe, we Wrocławiu to był w ogóle, to byli sędziowie jeszcze powołani przez pana ministra Adama Bodnara. To też jest ciekawe, że nawet oni postawili się panu Żurkowi. Rozumiem, że nie wszędzie się zgadzają z decyzjami ministra, że to wywołuje chaos wśród sędziów, chaos w pracy, rozwala pracę sądu. Jak to wygląda tak administracyjnie i nastrojowo?
No oczywiście, ale proszę zwrócić uwagę, że wahadło ewidentnie się przechyla. O ile jeszcze niedawno, rok, półtorej roku temu mieliśmy do czynienia zamiary i uzyskiwał przychylne dla siebie decyzje kolegiów, tak teraz sędziowie stawiają opór i po prostu mają dość. Ja rok temu uczestniczyłem w takiej konferencji w Łodzi, zjeździe zwycięzców Stowarzyszeń Iustitia i Themis. Myśmy tam pojechali z niektórymi kolegami i koleżankami jako tacy intruzi. I proszę sobie wyobrazić, że mówię intruzi, bo jestem członkiem Stowarzyszenia Prawnicy dla Polski, ale także sędziowie RP, czyli od początku w naszych stowarzyszeniach bronimy praworządności, wskazując po prostu na to, że te decyzje są nielegalne. Najpierw ministra Bodnara, teraz ministra Żurka. Zostaliśmy tam zauważeni, ale wówczas nawet na tej sali wykładowej odbyło się takie głosowanie na dosyć prowokacyjnie zadane pytania, między innymi co zrobić z obecną Krajową Radą Sądownictwa, jak postąpić z nowymi sędziami i nawet wówczas w tym głosowaniu sędziów, asesorów sądowych, te stowarzyszenia, krótko mówiąc i kolokwialnie, poległy, czyli w masie sędziowskiej to wcale nie są decyzje, które mają charakter popularny. Kiedy sędziowie, jak się okazuje, są legitymowani, umocowani do takiego wypowiadania się anonimowo, tak jak właśnie w tych ankietach, no to dosyć odważnie zabierają głos i wyrażają dezaprobatę dla działań władzy politycznej. No gorzej jest wówczas, kiedy po prostu trzeba wystąpić z otwartą przyłbicą, tak jak moje stowarzyszenia rok temu, gdy rzeczywiście doszło do zamachu na Krajową Radę Sądownictwa, ale także na rzeczników dyscyplinarnych Piotra Schaba, Przemysława Radzika i Michała Lasotę, co zresztą trwa do dziś.
To za chwilę właśnie o sędziach dyscyplinarnych jeszcze porozmawiamy, jeszcze zapytam, bo to też jest ciekawa kwestia, ale muszę jeszcze dopytać, czy my mamy w Polsce neosędziów według pana sędziego, czy nie mamy, bo właśnie jeżeli chodzi o tych neosędziów, neo-KRS, no to jest chyba element taki zapalny u pana ministra Waldemara Żurka, jakby sobie po prostu wziął za kwestię honoru, żeby tę sprawę rozwiązać. No ale jak ja znam polskie prawo, na tyle ile znam, zaraz pan mi tutaj może mnie sprostuje, ale to chyba trzeba nową ustawę wprowadzić, przegłosować ją, Senat musi ją zatwierdzić i pan prezydent musi ją podpisać. Nie ma innej opcji tutaj, żeby to rozwiązać.
No ja z przekąsem powiem i złośliwie, że można to zrobić zarządzeniem ministra, bo tak się przecież stało. Ustawa o ustroju sądów powszechnych stanowi między innymi, że warunki biurowe, ustawa, że warunki biurowe działalności rzeczników dyscyplinarnych zapewnia Krajowa Rada Sądownictwa. Tydzień czy 2 tygodnie temu minister Żurek z zarządzeniem stwierdził, że te warunki biurowe będzie zapewniać Sąd Okręgowy w Warszawie, czyli zarządzeniem zmienił ustawę. Oczywiście mówię to złośliwie, ale tak się stało, tak się stało. Rzeczywiście, gdyby trzymać się litery prawa, no to wszystko to wymaga przeprocedowania przez Sejm, Senat i podpis prezydenta. Nie ma w Polsce takiej kategorii normatywnej jak neosędzia. Co to są w ogóle neosędziowie?
No właśnie.
Panie redaktorze, szanowni państwo, otóż do roku 2017, do grudnia, funkcjonowała Krajowa Rada Sądownictwa złożona z korpusu sędziowskiego i politycznego, przy czym ten korpus sędziowski, czyli ta część sędziowska była wybierana przez same środowiska sędziowskie. No i Krajowa Rada Sądownictwa jest to taki organ, który rekomenduje dane osoby prezydentowi do powołania na stanowiska sędziowskie. W tym ostatnim etapie nominacyjnym ma zatem Krajowa Rada Sądownictwa po prostu kluczowe znaczenie. Spośród 100 kandydatów wskazuje jedną osobę prezydentowi, aby powołała ją na stanowisko sędziowskie. Potężna władza.
Mhm.
I w roku 2017 większością ówczesnej parlamentarnej Zjednoczonej Prawicy znowelizowano ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa i w miejsce wyboru sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa przez samych sędziów wprowadzono regułę, zgodnie z którą to Sejm dokonuje wyboru tych sędziów, ale nie większością. Ustawy skonstruowano w ten sposób, aby wszystkie siły polityczne znajdujące się w Sejmie miały wpływ na obsadę sędziów w Krajowej Radzie Sądownictwa. Natomiast w świat poszedł komunikat taki, że to PiS czy Zjednoczona Prawica obsadziła swoich sędziów. Jakby wczytać się w tekst ustawy, no to jest dokładnie odwrotnie. Wszystkie siły polityczne miały prawo do tego, aby obsadzać sędziów w Krajowej Radzie Sądownictwa. I to rozwiązanie jest zgodne z polską konstytucją, dlatego że w artykule 2 polska konstytucja, czyli najwyższe prawo polskie, stanowi o tym, że Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym. Nie ma tam małym druczkiem albo gdzieś w didaskaliach napisane, nie dotyczy wymiaru sprawiedliwości. A skoro tak, no to wszystkie organy, czy to władzy ustawodawczej, czy wykonawczej, czy sądowniczej, powinny uwzględniać komponent demokratyczny w obsadzie tych stanowisk. Do roku 2018 tego nie było w zakresie władzy sądowniczej. Sędziowie po prostu wybierali samych siebie i co tu dużo mówić, ostatni kazus pani sędzi, neorzecznik dyscyplinarny, tylko to potwierdza tego rodzaju podejrzenia.
I po roku 2018, gdy skonstruowano nowy kształt Krajowej Rady Sądownictwa, już z tym pierwiastkiem demokratycznym. Panie redaktorze, ja zwracam uwagę, że tam dostali się sędziowie, którzy w toku wyborów uzyskali poparcie tysięcy polskich obywateli. Jest pan sędzia Marek Jaskulski z Poznania, pan sędzia Zbigniew Łupina z Biłgoraja, którzy uzyskali podpisy, poparcie tysięcy polskich obywateli, aby zasiąść w Krajowej Radzie Sądownictwa, a nie garstki sędziów czy z towarzyszyń sędziowskich Themis i Iustitia. No ale dla tych pozbawionych wpływów sędziów ze Stowarzyszeń Themis, Iustitia, widzę pan sędzia Żurek, pan sędzia Markiewicz z Iustycji, pan sędzia Przymusiński, etc., etc., no, doszło do zamachu na niezawisłość sędziowską i tę Krajową Radę Sądownictwa zaczęli określać jako neo-KRS, a sędziów powołanych na wniosek tej, w cudzysłowie, neo-KRS jako neo-sędziowie, tacy jak ja chociażby, prawda?
Neosędzia. Okej, czyli
To nie ma nic wspólnego z polskim ustawodawstwem.
oczywiście, no tak.
Ja jeszcze złośliwie powiem, że zarówno na przykład w Stowarzyszeniu Iustitia znajduje się dziesiątki sędziów powołanych po roku 2018, tak zwanych neosędziów. I to im nie przeszkadza.
No też wielu osobom nie przeszkadza, jeżeli tak zwany neosędzia wyda wyrok korzystny dla tej osoby, zwłaszcza dla polityka, to wtedy dobrze.
A to pan sędzia nawiązuje do lidera warszawskiej Iustycji, pana sędziego Gąciarka, ale również pana ministra Żurka, którzy w swoich indywidualnych sprawach frankowych, gdzie zasądzono na ich rzecz pieniądze, nie kwestionowali statusu sędziego.
A nie tylko, bo tam też polityk Roman Giertych, no tak.
Zgadza się, prawda?
Tak, jeszcze chyba jest coś takiego jak prerogatywa pana prezydenta i pan prezydent powołuje sędziów.
Ach, no oczywiście, to na samym końcu mamy do czynienia z prerogatywą prezydencką, która, jak to się mówi w prawie, sanuje, czyli uzdrawia wszystkie ewentualne wady procedury nominacyjnej. I o tej prerogatywie wypowiadały się składy Trybunału Konstytucyjnego, czyli o tym, że pan prezydent czy pani prezydent, wszystko jedno, ma wyłączne prawo do powoływania sędziów bez oglądania się na kogokolwiek, rozstrzygały składy Trybunału Konstytucyjnego daleko, daleko przed Trybunałem Konstytucyjnym pani sędzi Julii Przyłębskiej. To były trybunały Rzeplińskiego, Safjana i tak dalej, i tak dalej, a więc guru obecnej Iustycji czy Temisu. No ale panie redaktorze, ja oczywiście mówię to z bólem, ale za rok, gdy upłynie kadencja obecnej Krajowej Rady Sądownictwa, być może się spotkamy, jeśli Bóg da, i zobaczy pan redaktor, że o ile utrzyma się obecna większość parlamentarna, to koledzy i koleżanki z Temisu czy Iustycji ze wstrętem, ale przyjmą stanowiska w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Ale tak, ja wiem, wiem, że pani poseł Kamila Gasiuk-Pihowicz też została członkiem słynnej neo-KRS, pobierała pieniądze.
Pan poseł Zimoch, oczywiście.
Tak, pani Anna Maria Żukowska, która tam pamiętam z wanny się łączyła, ale to już takie moje uszczypliwości.
Ważną rzeczą jest właśnie ta kwestia sędziów dyscyplinarnych, bo mam wrażenie, że pan minister Waldemar Żurek chce się otoczyć w Ministerstwie Sprawiedliwości zaufanymi osobami. Już nie chcę tych osób nazywać żołnierzami, chociaż to mi przychodzi na myśl. No, pani prokurator Ewa Wrzosek, delegowana do Ministerstwa Sprawiedliwości, ma doradzać w kwestii działania prokuratury panu ministrowi, ale też wiemy i pan tutaj podaje takie informacje, bo jak rozmawialiśmy, to mi pan o tym mówił, że pan minister też właśnie tych sędziów dyscyplinarnych, swoich ludzi jakby chciał wsadzić. O co chodzi tutaj?
Panie redaktorze, nie dalej niż miesiąc temu w media społecznościowe obiegła taka strona z dziennika Fakt, gdzie wielkimi wołami, literami wielkości kilkudziesięciu jednostek napisane były słowa cytujące ministra Żurka: chcę mieć w sądach swoich ludzi. Czyli to już jest niebezpieczne samo w sobie, że przedstawiciel władzy wykonawczej mówi, że chce mieć w sądach, czyli w jednostkach niezależnych od władzy sądowniczej, swoich ludzi, a więc to zdradza rzeczywiste intencje ministra sprawiedliwości.
Tak.
Rzeczywiście, odwołując się do kazusu rzeczników dyscyplinarnych, otóż rzecznicy dyscyplinarni to takie osoby, które pełnią funkcję swego rodzaju policji, prokuratury w sądownictwie, a więc mają za zadanie piętnować sprzeczne z prawem, sprzeczne z etyką sędziowską zachowania samych sędziów, na przykład spóźnione uzasadnienia, spóźnianie się na terminy rozpraw i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast niestety w rękach obecnej władzy politycznej rzecznicy dyscyplinarni stanowią pewien klucz, czynnik oddziaływania politycznego, bo pan sędzia Piotr Schab, pan sędzia Przemysław Radzik, pan sędzia Michał Lasota, powołani jeszcze przez ministra Ziobrę, trwają na swoich kadencjach. Otóż przepisy ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych, kiedy regulują rozmaite kwestie funkcji w wymiarze sprawiedliwości, przewidują, że minister sprawiedliwości może dane osoby powoływać, a w niektórych wypadkach również odwoływać, jak na przykład prezesów czy wiceprezesów sądów.
Mhm.
No ja byłem na przykład wiceprezesem sądu i pan minister nie skorzystał, ale mógł mnie odwołać.
Tak.
Natomiast w wypadku rzeczników dyscyplinarnych przepis ustawy dopuszcza jedynie możliwość powołania przez ministra, natomiast nie stwarza możliwości ich odwołania, a więc zgodnie z zasadą konstytucyjną, stosownie do której władza publiczna działa w granicach i na podstawie przepisów prawa, nie można domniemywać kompetencji, których się nie ma. Pan minister Adam Bodnar wiosną tego roku dokonał takiej czynności polegającej na usiłowaniu, my to nazywamy odwołania pana sędziego Piotra Schaba, czyli rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych, pana sędziego Radzika i pana sędziego Lasotę. Po czym doszło do rzekomego obsadzenia stanowiska nadal zajmowanego przez pana sędziego Schaba przez naszego, panie redaktorze, krajana, pana sędziego Sądu Rejonowego w Nysie Mariusza Ulmana. Ale niespodziewanie kilka dni temu, czy tydzień temu, media obiegła informacja, że pan sędzia Ulman, dyplomatycznie powołując się na względy rodzinne, zrezygnował z pełnionej funkcji, której nigdy zresztą nie pełnił, prawda, bo nigdy przecież nie mógł objąć stanowiska, którego nie obsadził, a przepisy nie przewidują dwóch rzeczników dyscyplinarnych. No i wczoraj media obiegła informacja, że stanowisko rzecznika obejmuje pani sędzia Joanna Raczkowska. Pani sędzia jest sędzią Sądu Rejonowego jednego z warszawskich sądów, ale co ciekawe, nie jest to, tak jak w wypadku pana sędziego Ulmana, osoba wyciągnięta z kapelusza gdzieś tam z niewielkiego nyskiego sądu, ale żona sędziego Piotra Raczkowskiego. A pan sędzia Piotr Raczkowski był razem z panem sędzią wówczas Waldemarem Żurkiem, członkiem Krajowej Rady Sądownictwa, między innymi w roku 2015. Zresztą pan sędzia Raczkowski nawet jej wiceprzewodniczącym. A co się stało w roku 2015? Otóż w roku 2015 Krajowa Rada Sądownictwa, czyli ta praworządna jeszcze, przed tą ta jeszcze wybierana przez samych sędziów, spośród 100 kandydatów na stanowisko, prawie 100 kandydatów na stanowisko tego właśnie Mokotowskiego Sądu Rejonowego, wybrało panią sędzię Joannę Raczkowską, prywatnie żonę wiceprzewodniczącego Krajowej Rady Sądownictwa, pana sędziego Piotra Raczkowskiego. Po roku 2018 pan sędzia Piotr Raczkowski i pan sędzia Waldemar Żurek, jeszcze wówczas sędzia, zasłynęli z szeregu akcji zmierzających do tak zwanej obrony praworządności. No więc mamy do czynienia z pewną sytuacją dosyć w społecznym odbiorze niefortunną, no ale pewne domysły jednak sugerującą. No, jest to pewien, budzi to jednak w odczuciu, odbiorze społecznym pewien niesmak. No taka jest prawda, no, to można powiedzieć.
No mówiąc wprost, no, sami swoi tam są powoływani, a przecież tak miało nie być. No, to najbardziej myślę, że obywateli jak tego słuchają tutaj pana opinii, to może bulwersować, bo to tak wygląda, że pan minister Żurek otacza się zaufanymi osobami. No oczywiście ma prawo do tego, tylko że to też są sędziowie i to nie są politycy.
Ale jednak w granicach prawa, panie redaktorze, no, obiegła dzisiaj media informacja o tym, że zadaniem pani sędzi Joanny Raczkowskiej będzie, uwaga, i cytuję, usunięcie rzeczników dyscyplinarnych Schaba, Radzika i Lasoty z siedziby Krajowej Rady Sądownictwa, bo tam znajduje się Biuro Rzeczników Dyscyplinarnych.
Tak, no.
Co ciekawe, nie powiedziała tego pani sędzia Raczkowska, tylko ewidentnie takie oczekiwania zostały sformułowane po prostu ustami pożądanych i nastawionych w sposób odpowiedni dziennikarzy, między innymi w OKO.press, bo tam to czytałem. Co ciekawe, informacja o powołaniu pani sędzi Raczkowskiej na to stanowisko powołała jako pierwszy OKO.press, natomiast ciągle tego newsa nie było na stronach ministra sprawiedliwości.
To na koniec, panie sędzio, a co to nas, obywateli, w sumie wszystko powinno obchodzić? My chcemy, żeby te sądy szybko działały, jak mamy sprawy administracyjne. Oczywiście mam nadzieję, że nikt nie ma spraw karnych, ich unikajmy. Co nas to obchodzi? Przecież tam się tylko kopią. Ja bym chciał, żeby sądy szybko pracowały i sprawnie.
No akurat tego rodzaju działania w sposób oczywisty godzą w prawo obywateli do rozpoznawania ich spraw. Panie redaktorze, z jednej strony ani minister Bodnar, ani minister Żurek nie zaproponowali jakiejkolwiek nowelizacji procedury karnej, cywilnej, administracyjnej, która by w taki czy inny sposób przyspieszała postępowania sądowe albo umożliwiała stronom dochodzenie roszczeń. Po prostu od 20 miesięcy mamy do czynienia wyłącznie z piętnowaniem i tępieniem Krajowej Rady Sądownictwa i sędziów pogardliwie określonych jako neosędziowie. Natomiast z drugiej strony oczywiście nie wszyscy mamy sprawy sądowe, ale jeżeli, nie daj Boże, pan redaktor czy ktokolwiek będzie miał sprawę karną, choćby jako osoba pokrzywdzona, to panie redaktorze gwarantuję, że nie dojdzie pan swojej sprawiedliwości i nie uzyska prawomocnego orzeczenia, bo sądy wyższych instancji, a na końcu Sąd Najwyższy, uchylają orzeczenia nie z tego powodu, że zostały wadliwie obsądzone lub źle rozpoznane, ale dlatego, że rozpoznawał je sędzia powołany po roku 2017. Uzasadnienia takich orzeczeń, panie redaktorze, to są życiorysy tych sędziów. To nie są przepisy prawa, tylko życiorysy tych sędziów. Jeżeli pan redaktor uzyskałby na przykład jako osoba pokrzywdzona w sprawie karnej odszkodowanie, zadośćuczynienie, to nigdy pan tych pieniędzy nie odzyska. Zresztą media obiegła bulwersująca sprawa staruszki 90-letniej oszukanej metodą na wnuczka, która tam kilkaset tysięcy złotych straciła i sąd odmówił nadania klauzuli wykonalności tylko dlatego, że wyrok wydał właśnie neosędzia. A więc nas to, panie redaktorze, bardzo obchodzi właśnie dlatego, że w pojedynczych, indywidualnych sprawach nie dojdziemy sprawiedliwości, czy to w sprawie karnej, nie doczekamy odpowiedzialności sprawcy przestępstwa, reakcji społecznej w postaci uwięzienia, czy choćby odpowiedzialności finansowej, a w sprawie cywilnej na przykład egzekucji komorniczej, jeżeli przysługują nam jakieś pieniądze.
No skandal.
Absolutnie skandal. Będziemy tego pilnować. Bardzo chętnie jeszcze z panem, panie sędzio, porozmawiam i pokomentujemy politykę i sędziowanie i sprawy Ministerstwa Sprawiedliwości, bo mam wrażenie, że jeszcze będzie co komentować. Niestety. Dziękuję bardzo za rozmowę. Łukasz Zawadzki.
Bardzo uprzejmie dziękuję za zaproszenie. Dziękuję, do widzenia.
Do zobaczenia.